Historii. Podcast dofinansowany ze środków Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej imienia Romana Dmowskiego i Ignacego Paderewskiego w ramach Funduszu Patriotycznego. Drodzy Państwo, gościem Radia Wnet jest pan Kamil Nieradka, dziennikarz Radio Szczecin. Dzień dobry. Dzień dobry, witam. Znajdujemy się na ulicy Floriana Krygiera. Proszę powiedzieć, dlaczego ta postać jest tak ważna dla historii Szczecina, dla tego miasta? To jest y, dobre pytanie. Dlaczego ten człowiek jest tak ważny i jest tak uhonorowany w Szczecinie? Bo śmiem twierdzić, że Florian Krygier jest jednym z najlepiej uhonorowanych y, Mieszkańców pionierów Szczecina w tym mieście. Twórca Pogoni Szczecin. To po pierwsze. Florian Krieger w 1958 roku awansował z pogonią Szczecin do pierwszej ligi. No Właściwie można powiedzieć, że to był ten moment, kiedy ten klub stanął na takim prawdziwym piłkarskim rynku w Polsce. I od tego momentu pogoń, jakby powiedzmy sobie, tutaj na Pomorzu Zachodnim przejęła taką. Domenę najsilniejszego klubu w województwie, wówczas jeszcze nie w województwie zachodnio-pomorskim, a szczecińskim. Postać o bardzo pięknej historii, a mianowicie dlatego, że jest to człowiek, który mimo to, że awansował z pogonią Szczecin do pierwszej ligi, czyli na najwyższy poziom rozgrywek, to był lata, koniec lat 50. To dlatego, że ten człowiek nie poświęcił się pracy z dorosłymi piłkarzami, a to wiadomo jest największy prestiż, jeżeli chodzi o piłkę nożną. On dwa lata bodajże poprowadził pogoń w ekstraklasie, przepraszam, w pierwszej lidze wówczas, i poszedł szkolić do 1972 roku drużyny młodzieżowe, czyli oddał się tej. Nie najbardziej prestiżowej, ale jak mówi wiele yy, gwiazd, wiele ikon piłki nożnej, między innymi Pele, najbardziej piękniej, najpiękniejszej stronie sportu, czyli właśnie szkoleniu młodzieży. O tym, że Florian Krieger jest ważny dla Szczecina, no, mówią plebiscyty, które wygrywał, dlatego że kiedyś, yy, Ulica Floriana Krygiera nazywała się Autostradą Poznańską. No i prezydent Szczecina stwierdził, że jest mały problem zdobycia dofinansowania z Unii Europejskiej pieniędzy na remont tej ulicy, albowiem w Tejże nazwie Autostrada Poznańska jest słowo autostrada, a zatem Unia Europejska nie może sfinansować e, autostrady. Tak? Dlatego, że autostrada z kolei wchodzi jakby w kompetencje drogi krajowej. No i był taki, jakby powiedzmy sobie, e, tak twierdził prezydent Szycina Piotr Krzystek, pewien taki Galimatia pojęciowy. Tak? Że droga, która należała do sądu, przepraszam, do samorządu, nazywała się Autostradą. No więc prezydent ogłosił plebiscyt na nadanie nowej nazwy tej ulicy. To był bodajże 2014 czy 2015 rok. I tam było zgłoszonych, każdy bodajże mógł zgłosić nazwę tej ulicy która trafiła do takiego internetowego głosowania i tam było bodajże kilka set to na pewno tych nazw i, był, i była na, na przykład proponowana nazwa kanału Odyńca, bo to jest jeden z kanałów Odry, no, przeróżne były nazwy i kibice Pogoni zgłosili właśnie Ulicę Floriana Krygera, ponieważ ulicy do 2014 czy 2015 roku w tej w Szczecinie nie było. O, to nazwisko, to imię e, trenera pogoni, który wprowadził pogoń na, do pierwszej ligi na piłkarskie salony, zdeklasowało po prostu wszelkie inne nazwy. Tam było kilka tysięcy głosów e, różnicy pomiędzy drugim a pierwszym miejscem. Nie było żadnych wątpliwości, że Szczecinia nie chcą mieć ulicę Floriana Krygera. I tak właśnie się stało. Rada Miasta zgodnie z tym plebiscytem który ogłosił prezydent, wybrała nazwę y, Autostrady Poznańskiej ulicą Fr Floriana Kriegera. Jak ważna jest to ulica, bo tam zawsze jest ten dylemat, czy to jest odpowiednia ulica dla odpowiedniej postaci, tak? czy to nie jest zbyt mała, zbyt duża i tak dalej, i tak dalej. Y, autostrada Poznańska to jest, y, była Autostrada Poznańska, była Szosa Poznańska, y, to była jedyna droga w Szczecinie, którą wojska y, radzieckie, kiedy to przejmowały tereny zachodnie, i szły do Berlina, mogły wjechać ze strony wschodniej Polski do Szczecina. To była jedyna trasa wjazdowa przez wiele, wiele lat, dopóki nie wybudowano tutaj tej trasy. Która łączy się z ulicą Energetyków, i to jest jakby pokazuje ważność tej drogi. No, i teraz, no, powiedzmy, że już nie będę się odwoływał do tych czasów historycznych, ale no, autostrada poznańska była, można powiedzieć, drugim wjazdem do Szczecina, który jest od strony wschodniej, od strony centralnej Polski do, do naszego miasta. No więc, no, no, no jest to, można powiedzieć, Jedna z najważniejszych dróg w mieście. I kluczowe miejsce z tej perspektywy historycznej, i bardzo, i bardzo ważna ulica dzisiaj, ale pojawia się też takie nazwisko, takie nazwisko jak Zenon Kasztelan. Tak jest. Ja już o tym wspomniałem, że Florian Krieger właśnie zapisał się w historii tym, że po raz pierwszy z pogonią awansował do mm, pierwszej ligi, za co jest właściwie ceniony. Natomiast kwestia jest taka, że później poświęcił się pracy. Z młodzieżą. Wypromował wielu piłkarzy, którzy jeszcze w czasach słusznie minionego ustroju. Wyjechali ze Szczecina. Jednym z nich jest właśnie między innymi Zenon Kasztelan, który zagrał w latach pod koniec lat 70. w Wiedniu. Tak, no, mamy poziom, jakby, który można oddać poprzez porównanie samych miast. Tutaj mamy komunistyczny Szczecin, tak, a z drugiej strony mamy. Z drugiej strony mamy Wiedeń, Austrię, państwo i klub, no, które jest o wiele lepiej rozwinięte, a jednak to udało się zrobić piłkarzowi ze Szczecina, na którego postawił Florian Kryger. No, historia, można powiedzieć, nadająca się na film, bo śmiem twierdzić, że takich piłkarzy no, wielu, wielu nie ma. Można powiedzieć, że na przykład Włodzimierz Lubański, który miał podobną historię, który trafił do be belgijskiego Lokeren, podbił serca kibiców dodatkowo jeszcze w reprezentacji. Tak? No, można powiedzieć, że to jest historia na tą skalę. Poza tym Florian Krieger jest pochowany w Alei Zasłużonych. To jest miejsce, które jest można powiedzieć najbardziej wyeksponowane na cmentarzu. I nie mówię tu o Alei Zasłużonych, bo cmentarz w Szczecinie jest przepiękny. Kto nie był, to zapraszam. Chętnie mogę oprowadzić kilka słów, y, powiedzieć, ale ten grup w Alei Zasłużonych y, Floriana Krygiera jest y, zawsze y, najlepiej zadbany, o tak powiem. Dlatego, że no, kibiców w Szczecinie y, w całym województwie nie brakuje czasami nie ma ich przy tym grobie zbyt wielu, ale zawsze ktoś jest. to. Może w ten sposób, bo tak sobie przypominam, kiedyś robiłem taki materiał o urodzinach Kazimierza Dejny w Legii Warszawa, który ma swój pomnik przed stadionem Legii, no i urodziny zawsze skłaniają kibiców do tam wielkiego takiego święta na rzecz Legii, na rzecz Kazimierza Dejny, że stoją, odpalają racę i tak dalej. U nas może to jest trochę bardziej skromne, to kilka Osób. Y, się może y, przy urodzinach, przy dacie śmierci y, spotyka przy grobie w Kriyera, ale zawsze. Także klub pogoń swoich młodych piłkarzy. Y, Tuż przed 1 listopada, kiedy mamy wszystkich świętych, odsyła, oddelegowuje piłkarzy, którzy grają w pierwszej drużynie, do sprzątania, uporządkowania tego grobu razem z trampkarzami, razem z młodymi piłkarzami pogoni. No właśnie, to jeszcze na zakończenie kilka słów. Poświęćmy tej pogoni. Trochę jest także legia, o której przed momentem Pan wspomniał. Mówi się, że legia to de facto są kibice, że bez tych kibiców nie byłoby tego klubu i to faktycznie czuć, kiedy idzie się, kiedy, nie wiem, obserwuje się to jak Żyle. Leta. To jest takie miejsce, które jest absolutnie w, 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 od, no odczuwane przez wszystkich mieszkańców jakby, jakby Warszawy, kiedy idą na, na mecze legi. Jak to wygląda w przypadku Szczecina Pogoni? Czy to jest tak, że to jest ważny element tutaj takiej no, kultury, takiego poczucia, że to jest naprawdę wasze? Mhm. Ja może jeszcze tylko wrócę do jednej kwestii, bo powiedziałem o tym, że mamy ulicę. Chcę powiedzieć, że Floriana Kriegera powiedziałem o tym, że mamy też wyeksponowane miejsce na cmentarzu centralnym. Muszę powiedzieć jeszcze, że Florian Krieger ma własną sektorówkę. W, w, na stadionie pogoni z takim hasłem Mistrzu, Florianie, na zawsze w naszych sercach zostaniesz. Ma swój mural w Alei Wojska Polskiego, całkiem niedaleko radia. Też można się przespacerować i zobaczysz, gdzie jest napis Mistrzu, Florianie dziękujemy za pogoń. I niedawno jeszcze Florian Krieger e, otrzymał od kibiców pogoni Szczecin swój pomnik. Pomnik przed stadionem, gdzie jest taki piękny cytat. W sporcie albo się uczy, albo wygrywa, co sugeruje właśnie jego przesłanie do młodych zawodników, że nie ma porażek. Jak pogoń jest ważna dla Szczecina, dla województwa? Ja powiem na to na pytanie pani redaktora: odpowiem w ten sposób. Ja byłem niedawno w Belgii na meczu pogoni z belgijskim KAA Hent. To jest jest y, drużyna która piłkarsko niestety odjeżdża Polsce, polskim klubom. Pogoń przegrała tam 5-0, natomiast na stadionie w Belgii zameldowało się dokładnie 1008 kibiców ze Szczecina. 5-0, no, trudno się wtedy ki kibicuje, prawda? To można się nawet domyśleć, ktoś kto się za bardzo sportem nie interesuje. No ale jeśli twoja drużyna przegrywa 5-0, no to właściwie trudno sobie wyobrazić jakikolwiek doping. Przez 90 minut te, te 1008 osób, które tam przyjechało, sprawiło takie wrażenie, że rozmawiałem z dziennikarzami z Belgii i oni powiedzieli, że nie widzieli jeszcze Takich kibiców, którzy przez 90 minut kibicowali w ten sposób, jakby wynik był na korzyść Pogoni, albo przynajmniej był na styku, gdzie mecz już był dawno rozstrzygnięty, a piłkarze Pogoni na boisku bali się wyjść spod swojej branki, bo bali się stracić gola. Więc powiem w ten sposób: trudno o kogoś, kto byłby bardziej miasto twórczy w Szczecinie, tak y, odważny to jest, co mówię, ale naprawdę y, y, trudno znaleźć kogoś, kto byłby bardziej miastotwórczy w Szczecinie niż Florian Krygier. Jeszcze raz powtarzam, pomnik, ulica, sektorówka, mural i y, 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 miejsce na cmentarzu centralnym wskazują na to, że jest to postać naprawdę w czołówce tych, którzy y, to miasto tworzą do dzisiaj. A o Florianie Krygierze, ulicy imienia Floriana Krygiera opowiadał pani. Państwu, Kamil Nieradka, Nikasz Radia Szczecin. Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo. Ulicami historii. Podcast dofinansowany ze środków Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej imienia Romana Dmowskiego i Ignacego Paderewskiego w ramach funduszu patriotycznego.